Siemka, to jest ZelkowaDama, jesteśmy znowu na Mineplexie i jest ze mną.
Dalivex, cześć.
Tak. Nie, jestem w Hunterach. O, ty też. <laughs> Spoko. Właśnie, tutaj ściągnęłam Dalivexa, to było takie porwanie z kanału, szczerze mówiąc.
Nauczysz mnie w to grać, bo nie grałem.
A co, co to, czekaj, ja sobie wezmę T N T Huntera. No dawać mi T N T, dobra.
To mi jakiś snopek siana biega.
<laughs> No to właśnie takie snupki siana masz zabijać. A, lagi, lagi na wejście. Muszę sobie pochodzić po shifcie na chwilę.
Ja nie mam lagów.
Auć, auć. No, już, okej. Okay. Jezu, niech to się do kija nędzy się uspokoi, błagam. Jezu, co to? O, jakiś automat strzela.
Zabij.
No, automat taki. Cheatera?
Ty nie dasz rady? <laughs> A tu się możesz we wszystko zamienić, tak? Czy nie?
Yy, w drewno, w bloki takie nie możesz się zmieniać.
No, a zwierzątkiem ktoś może być?
Tak, zwierzątka to jest norma. Cannot use this. Może być, może być bloteczką, może być T N T-kiem, może być doniczką. Yy, nie wiem, możesz, może być,
No to w sumie tak trochę ciężko będzie kogoś znaleźć.
możesz być piecykiem, możesz być melonkiem.
<laughs> Bo tu jest tego wszędzie pełno.
To jest właśnie hide and seek, dlatego to musi być jakieś utrudnienie. Przecież nie... Co, tak łatwo by nie ma, coś ty. Dalivex nigdy w to nie gra, więc dopiero go takie krótkie przeszkolenie jest.
Dam radę.
No. Zobaczymy. To możliwe.
W sumie ja sobie załączę dźwięki, bo pewnie jakiś tam, jakiś będzie wydawać, jak kogoś uderza czy coś.
A ja sobie rzucę. Ła, coś mnie uderzyło. Yy, tutaj ucieka doniczka.
Aha, koło mnie coś tam.
Doniczka, doniczka. Si, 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 si.
Skąd oni mają T N T? Ja nie mam.
Ja, to jest ranga T N T Hunter.
A.
Tam leci. Dobra. Przejdę sobie po tym murku, bo tu może... O, cheater! Ale automat, ale automat. Jezu! O matko! Ale to było. Zabił mnie normalnie y, skill aurą kompletną.
O!
I zmi...
Zabiłem typa. Świnką był.
Ała, ała, ała.
O, druga świnka.
Widzisz, co to... Ten sianko, to sianko jest cheaterem.
Ileś... <laughs> Goście się pochowali w jednym miejscu, już czwartego gonię.
Ale ten y, sianko to jest właśnie, mówię ci, cheater. Ten, co mnie tak zabił i wali jak z armaty. Tymi strzałami.
A ty biegasz dalej, tak? Jak cię zabiję?
Mm, odradzasz się.
Mm, to dobrze. Znaczy no, o to mi chodziło.
Tak? Nie, to nie ten.
Czterech już zabiłem.
No to... A mówię, że nigdy w to nie grałeś. Coś mnie tu strzela. Stąd gdzieś.
Bo nie grałem, pierwszy raz z tobą gram.
Tam, dobra.
Tak jak w sumie, w sumie wszystkie minigry, które z tobą grałem.
Y, tam na domku gdzieś coś. Coś na domku jest, dobra. Lecimy na domek. Widzisz, pokazuję ci inny świat minigierek. Jak on tam wlazł na górę? Ten się tak pytam.
Tego Slendera, co ostatnio graliśmy, też pierwszy raz w życiu grałem.
I co, złe?
Co?
I co, zła gierka?
Nie, no spoko.
Taka to no, do zabawy.
No w sumie minigierki po to są.
No to jest takie dla zabicia czasu z nudów. Coś mi się wydaje, że ktoś tam siedzi. O, o, arbuz. Arbuz się zaklinął, no. No, co to jest? Ej.
Coś mnie odepchało.
A ja jakiegoś laga mam, czy co?
A ja uderzyłem jakiegoś arbuza i mnie odepchał.
A, mnie, a u mnie arbuz się zawiesił w powietrzu dosłownie. Wszyscy go nie mają w powietrzu? A arbuz się tak gibo w... No, skacze tak jakby, nie wiem. Nie. Zniknął, dobra. Nieważne.
Gościu cały w strzałach jest.
No bo cheater jest na arenie.
Mnie jeszcze nie dorwał.
Niestety. Jak tutaj Hunter chodzi, czyli tu nic nie ma, tam trzeba się dostać.
W sumie nie wiem, gdzie mam po tej mapce latać. Latam w tych samych miejscach.
No to o to chodzi, masz latać, bo, się, bo oni się mogą przemieszczać. Więc spoko, mamy półtorej minuty, a pięciu hiderów, czyli nam to się za kija nie uda. Ale bądźmy optymistami. Zawsze może być gorzej.
Dam radę. Chyba.
Mm-hmm. Może nie będzie... Oj, coś we mnie szczela. Coś we mnie z tej strony szczela. Na tym domku gdzieś musi być. A nie, to coś musi tu mnie bić. W tym domku coś tu jest.
Ładny domek tu jest.
Może akurat pomysł zabierzesz. Jak chcę dwonuję na Globsky, to może akurat... Znaczy na Globsky, na surwie.
Na surwi w sumie.
No.
No.
Dobra, sorry, przyzwyczajenia. Wiesz, bo tam cały czas modem jestem na Globsky. Gdzie to? Zabijam go, czy nie zabijam go? Ła! Coś mnie bije. Skąd on mnie bije? Jakie mam strzały? Nie wiem, skąd ja mam strzały.
Ale w sumie tu jak więcej by pograć, to też mniej więcej wiesz, ten, jak, jakie itemki są poukładane i tak dalej, nie?
Mnie gdzieś się kryje.
Jak już tak rozróżniasz mapę.
No, a, a to jest świeża mapa, więc ciężko cokolwiek ogarnąć jeszcze. Hiders won the game, no. Dobra, trudno. Byliśmy w Hiderach. W, Huntera, y, w Hiderach się fajnie bawi, bo wtedy trolujesz tak tych hunterów, a oni wiedzą, skąd ich strzelasz. Dobra.
No, w sumie przydałoby się pójść tam.
Yy... Dobra, idę, wybieram do Hiderów. Idę do Hiderów. Kliknij na niebieską owcę, będziesz w Hiderach.
No ja wziąłem tego slajma.
No właśnie.
I do którego teamu mam iść?
Yy, czterdzieści sekund. No to właśnie nie...
A, a, bo dobra, no comment, bo ja wybierałem tamtego slajma.
No właśnie.
<laughs>
A tu już widzisz? No chyba bardziej łopatologicznie się nie da rozpisać.
Nie, nie, ogarnąłem.
<laughs> Taki nieogar chwilowy. Wiesz, jakie są najczęstsze kryjówki na arenkach?
Nie.
Doniczka na dachu. To jest standard. Siedem.
Ambitnie.
Tak.
W sumie pod latarnią najciemniej.
Wiesz, jak niektórzy nawet nie zauważyłem na przykład ganiającego T N T-ka, więc przejdziesz mu przed gębą, a on nawet nie wyczai, że cokolwiek się stało. O, lubię tą łapkę. Czym jesteś?
Dobra, jak ja mam się zmieniać?
Czym jesteś?
Doniczką.
Chodź, y, widzisz ganiające kowadło koło straganów?
Koło jakichś kurek widziałem. O, zamieniło się w kurki.
Koło straganów, koło straganów, kanie... To ty?
Widzę, widzę. Skaczesz.
Chodź za mną, chodź za mną. Masz te slimebola, co nie?
Mhm.
A tu już tak jest doniczką, najlepiej doniczkę się zmienić i pójdziemy na drzewko. W liściach się schowamy, będziemy strzelać. Trzeba par...
Ja sobie na F pięć w sumie chodzę.
Trzeba parkour odstawić. Dobra, jestem.
Nie pytaj.
Spadłeś.
Nie, nie.
Jesteś na tych drzewach, czy nie?
Mhm.
No sobie dostałam.
Tylko nie wiem gdzie iść.
No to stań sobie na jakimś drzewku, tak się schowaj trochę za liściami, żeby cię nie było widać. Pamiętasz z doniczką, więc ci łatwiej. I wyceluj tak na środek i patrz, kiedy lecą i strzelaj w nich jak w, w kaczki. No oni tak nie wyczają. A i miałkanie i fajerwerki dodają ci punkty, ale wtedy można się wyczaić łatwiej.
Easy, nie wyczają mnie. <laughs>
Tylko oni mogą strzelać T N T-kami. I jest jeszcze ranga radar, kiedy, gdzie ma ktoś jest w czajnowej zbroi i ma tylko y, ten kompas, znaczy
Jakaś doniczka pode mną biega.
może, ma kompas i może y, pika mu jak jest koło Hidera, więc właśnie tam gania jeden. Oj, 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 widzę radarze. Radar gania. Nieważne.
Ty gdzieś w pobliżu mnie byłaś, nie?
Tak, i właśnie strzelam fajerwerkę.
Hmm. No, widzę cię, w krzaku jesteś.
A, a ty tu, tutaj, dobra, git.
No, ja też wystrzeliłem.
Uważaj, czasami patrz na ten dach, z którego przyszliśmy, że może ktoś tam skoczyć. Tobie lepiej tam zerkać, bo mi tam...
Ja na F pięć stoję i się rozglądam wszędzie.
Nie wiem, to co wygląda sobie. Ja tu się patrzę na ten placyk. Ale nudno trochę. Patrz, jeszcze sześć hunterów, ale cioty. Z dachu łatwo zrzucać. To jest...
Aha, bo ja mogę w nich strzelać.
No, od tego masz łuk, geniuszu, i masz nieskończoną ilość strzał. <gasps> Uważaj, hunter! Oj.
<laughs> Spadł.
Ten nie może w ciebie nic rzucić. Ale radzę ci się zmienić pozycję.
Nic mi nie zrobi. <laughs> Nie dosięgnie mnie tu.
I... Jest jak, jak gania koło tego drzewa.
Jaki rudy. Patrz.
Ja pierdzielę. Czekaj, coś kombinuję.
Cip, cip, taś, taś.
O. O, o. O, o.
Mhm. Widzę, że cię bije.
O, o.
Czekaj, ja go odciągnę i uciekam.
Ja, mamy takiego boosta, nie wiem czy wiesz o tym, że jak klikniemy na drugą, na naszą siekierkę, to dostajemy takiego speed boosta i wtedy szybciej uciekamy. Ała!
Ano.
Ała, ała, ała. Trzy, dwa, jeden. Uciekamy, nara. Nara, nara, nara.
Ja uciekłem, mnie nikt już nie goni.
Nara, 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 nara.
Oczywiście ników nie widać, nie?
Nie.
Dobrze.
To właśnie. Ała, ała, dalej mnie goni. Dalej mnie goni skurczybyk. Miał.
No ja uciekłem stamtąd i jeszcze strzelałem w niego w sumie i nie ogarnął, że ja w niego strzelam.
Ała, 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 ała. Ja mam kilka serduszek tylko. Lala. A i tak, by the way, nie możesz wejść w wodę, bo ci woda bije.
Taki złoty cię goni, nie? U.
Tak, to jest taki minus bicia hunterem. Ała, ała.
Jezu. Dobra.
Idę z powrotem na te drzewka.
Jezu, uciekłam! O matko! Uciekłam i jeszcze przed Hunterem się schowałam centralnie, patrzę, Hunter przy mną. Myślę, kurde, co się zmienić? Patrzę, arbuzy. Jeb szybko slajmę na bu- Szybko na arbuzy i się zmieniłam. <laughs> Nawet nie wyczułam, kiedy przestał mnie gonić.
A ja siedzę na drzewku.
A ja, ja siedzę w arbuzach koło... Widzisz ten... Yy...
Oj, oj, oj. Koło mnie trzy osoby biegają.
Ja się wolę na razie nie wychylać. Yy, widzisz ten wiatrak?
Bez kitu, tu trzy osoby są. Nie. Jestem tam, gdzie byliśmy.
Aha.
O cholera, czajnowy mnie goni.
A czajnowy to radar, bez kitu. To ci może wyczaić. Oj, widzę, że ktoś koło mnie daleko wysadza. Robi się gorąco. Zmieni się w prosiaka. Będę ganiać prosiakiem. Prosiakiem jest tyle łatwo, że nie musisz wstawać, przecież nie możesz stanąć. I tak no. A właśnie, nade mną praktycznie prze... prze...
No nie.
Jezu, jaki głupi hunter. Przebiegł dosłownie mi nad głową i mnie nie wyczaił. Kolejny.
Ale mnie gościu goni.
Więc spoko. Dwóch mi przebiegło nad głową.
Puść mnie! Puść mnie!
pięćdziesiąt sekund, wytrzymaj!
Easy.
Dobra. Ej, ten, ej, ten pomysł z, z połkiem to był dobry pomysł, bo mi cały czas wyświetla, że ktoś nie czeka na admina.
No nie, dwóch mnie goni. Trzech. Ale te boty są dobre.
Wiesz, na, jest mały minus, bo są nie do, nie, nie do końca dopracowane, ponieważ jak ktoś siedzi długo i czeka na konkretnego admina, cały czas połka.
Znaczy, wiesz co? Ym... Goni mnie.
Widzę. Ja, ja jestem w tych świniach.
No nie, padłem. Ja ci powiem, że na innym TeamSpeaku od mojego ziomeczka w sumie jest ten sam bot od kilku dni i się dobrze sprawdza. Też na początku ludzie się bulwersowali i się przyzwyczaili. Tutaj też się przyzwyczają. Nie mają wyboru zresztą.
Wiesz, że jak uciekałeś, widziałeś te stado świń?
Nie, nie, nie spojrzałem, wiesz, bo już w sumie koniec czasu był, a mnie trzy osoby goniły.
Tuż, tu, ale tuż przed twoim zabiciem. Tuż przed twoim zabiciem widziałeś takie statko świń?
Nie.
I wodę taką, właśnie przez tą wodę przeskakiwałeś gdzieś niedaleko. To ja zaraz koło tego młynu byłam, właśnie w tym stadzie świń. Chodziłam sobie jako świnia. Ty, ominąłeś mnie centralnie koło mnie.
Idę znowu na Hajdera.
No, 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 hajdera, hajdera. Dobra, y, trzeba poczekać na graczy, więc w tym momencie zrobimy cięcie. I jak się zbierze graczy, jak zacznie się ręka, to wrócimy do was po przerwie. Dobra, wróciliśmy do was po przerwie. Już mamy siedem sekund do arenki. O, Pirate Island, jak ja to lubię tę arenkę. To jest taka fajna do, do trollowania szczerze.
Dobra, y, wiem gdzie idę. Będę ciastem. Nie, czekaj, dobrze idę?
A ja nie wiem, w co się zmienić w sumie.
Albo nie, nie będę ciastem, gdzie ja się przejdę. Ja się gdzieś przejdę. No gdzie? Być świniakiem może?
Aha, aha.
Nie, będę tym, będę, będę, będę siankiem. Się zmienię w sianko. O, tu się stanie.
A ja jestem bookshelfem.
<laughs> Właśnie tym y, slimeballem możesz się zmieniać jak coś. O, widzę, crafting table koło mnie przyszedł.
No, zmieniłem się.
Też se stanę, spoko. Dlatego jest tak sporo porozstawiane na, na mapie, żeby, wiesz, mogli się ludzie poukrywać. Żeby nie było problemu.
Mhm. Już koło mnie ludzie latają.
Wiesz co, właśnie, jak jesteś hiderem, to widzisz wszystkich, a później jak hunterem, to już jest gorzej.
No. Taki niepozorny bookshelf.
Tak. Jezu, co ja zrobiłam? Nie zauważył tej... Dobra. Jezu, puściłam fajerwerkę, idzie hunter, ten nie wyczaił, poszedł dalej.
A ja w domku puszczam fajerwerki i we mnie wybuchają. <laughs>
Czekaj, ja sobie zrobię.
Aż mi się Sylwester przypomniał.
Ja Sylwestra nie doczekałam.
<laughs>
Znaczy, yy, było tak, że musiał mnie teścio wyciągać na, na drogę, żeby po prostu popatrzyłam na fajerwerki, bo już nie dałam rady sama iść. Jezu, on tak kice kupi. Dobra, poszedł sobie. Hops.
Jakie nieogary.
No.
Lata czterech typów, puszczam fajerwerki, a oni nic.
Mm, daj spokój. To jest masakra.
Oj, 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 radar jest koło mnie.
Oj, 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 oj.
Panie, panie.
Ja się tak nie bawię, tak?
O cholera.
Wyczaił.
Myślałem, że się da przejść przez okno. A tam była doniczka.
Kurde. Jest hunter na dachu i boję się go zdjąć, żeby mi nie wyczaił. Dobra, poszedł sobie. Mam nadzieję, że nikt nie wyczai fajerwerki. Dobra.
Jestem sobie świnką. Taką niepozorną świnką.
Świnką.
Dobra, zamieniam się w doniczkę. I gdzieś idę się skitrać.
Łaź świnią. Miarkąc.
Nie wiem gdzie.
Oj, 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 widzę huntera. Oj, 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 on idzie w moje strony. Boję się, że mnie wyczai. Pobije.
No ja musiałem zmieniać trochę pozycję.
Idzie radar.
No koło mnie też biega. To jest ten, co wcześniej mnie wyczaił.
Radar go... Radar kogoś goni.
Koło mnie jest.
Dobra.
Ten sam gościu, co wcześniej mnie wyczaił na drzewku. Ale biega, ale biega.
Nie, nie, wyjdź, wyjdź. Po domku mi lata.
Stój, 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 stój. Dobra.
Czas uciekać.
Jezu, hunterzy na dachach. O, widzę, doniczka koło mnie przyleciała.
No to chyba ja. Koło takiej pustyni jesteś?
Ko na siank jestem siankiem, no.
No ja też już się zamieniłem w sianko.
O, o, ktoś mnie wyczaił chyba. Idzie Hunter. Uważaj, T N T Hunter leci w naszą stronę.
No, widzę.
Wyczaił mnie, wyczaił mnie.
To ty uciekaj, a ja siedzę.
Ała. No fajnie, a ja ten... Mhm. Bo jak mu centralnie w gębę strzelam, to nic dziwnego, że się kapnął, że coś w niego...
O. Teraz mogę uciekać.
Czego?
<laughs> Bo sobie poszedł.
Mhm. No bosko. Bo zobaczył, że coś zostało zabite. Coś zostało zabite i... Wiesz, że jesteś w trójce już?
W dwójce w sumie chyba.
W dwójce, no.
Bo jest dwóch, jest. Ale ich tu lata.
Dalivex, gdzie jesteś?
Mm, uciekłem z tamtej pustyni.
Dalej jesteś doniczką?
Mm. Ja się co chwilę zmieniam, bo mnie wyczaili wcześniej, jak byłem doniczką.
Wiesz, to doniczkę łatwo wyczaić, bo wiedzą, że często ludzie się doniczki zamieniają. Więc nie, nie robią tego tak bezmyślnie. No i tutaj jest to.
O nie. Nie, odejdź. Odejdź, kolego. Odejdź. No, ty... Mm.
O, peszek.
Wyczaił mnie, jak się zmieniałem w craftinga. To jest sto procent. Ajajaj, mogłem się nie zmieniać w sumie i się nie ruszać. Tylko za dużo osób koło mnie latało.
To jest takie ryzyko mimo wszystko. No, wątpię, że znajdziemy tego jednego. Pewnie się skitrał gdzieś w domku i... Sprawdzę jedno miejsce.
Ale się wystraszyłem teraz, że mnie ktoś przeniósł, a to na drugim T S-ie.
Jezu. Ja mam dźwięki powłączone, więc on...
A już miałem krzyczeć.
Co?
Co?
Bo co miałeś krzyczeć?
Że mnie ktoś przeniósł.
Mhm. W nieodpowiednim momencie.
Trochę. No jakby ktoś mnie przeniósł w takim momencie, to wiesz.
Trochę... Ja bym też nie była z tego zadowolona.
I kurde jest. Ciekawe, gdzie był.
Nie wiem, a tu się jakoś więcej punktów dostaje za to, że mm, drugi padłem?
Wiesz, zobacz sobie w tych.
Znaczy w sensie, wiesz, przedostatni.
Yy, nie. No masz za tego, za przetrwanie.
A to dalej jest tak, że na jeden osiem chyba się więcej punktów dostaje, nie?
No. dwadzieścia pięć procent więcej.
No to gdzieś nie chce mi się zmieniać.
Dobra, chyba starczy tego odcinka, bo już są dwadzieścia pięć minut, więc chyba wystarczy. Dobra, w takim razie dzięki za oglądanie, mam nadzieję, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli chcecie więcej odcinków, to piszcie w komentarzach. I dzięki za oglądanie i hej!
Cześć.